Witajcie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj taka kontynuacja jakby jednego z filmów, w którym prezentowałem zabezpieczenie akumulatora przed rozładowaniem i tam pokazałem taki modulik, który będę chciał zastosować. Jest to swego rodzaju taki moduł cyfrowego, nazwijmy to komparatora. Jest to układ, który nam pozwala na załączanie przekaźnika, którego wykorzystamy później do różnych innych celów, w zależności od zmierzonego napięcia na wejściu pomiarowym. Modulik malutki, ma kilka funkcji, których tu będę chciał je przedstawić. I tak po kolei mamy wejścia. Wejścia oznaczone DC minus DC plus jest to wejścia zasilające. Tutaj podajemy zasilanie modułu. I wejście V minus i V plus jest to wejście pomiarowe, na które podajemy napięcie, które ma sterować tym urządzeniem. Ja tutaj w tym filmie, ponieważ będzie to pracował układ przy zasilaniu i jednocześnie będzie mierzył te napięcie, którym jest zasilane, więc te dwa napięcia podam takie same, gdzie od razu będzie można zobaczyć, czy przy zmianach napięcia zasilającego ten układ również chodzi poprawnie. No i na wyjściu mamy typowy przekaźnik i złącze COM, normally open, normally closed, czyli zamknięte, otwarte, w zależności od stanów przekaźnika się zmieniają. Więc teraz przejdźmy już tutaj do prezentacji funkcjonowania. Ja załączę ten moduł, no będziecie widzieli tutaj na zasilaczu. Także pierwszy zasilacz to jest załączenie, no i moduł mamy załączony. Pojawiło się 00 na wyświetlaczu, bo drugi zasilacz w tej chwili nie podaje napięcia i przekaźnik się załączył. Jest zielona dioda, przekaźnik jest załączony, czyli jest stan jakiś tam, nie wiem, która w tej chwili funkcja pracuje. Trzeba to będzie zobaczyć, jak wejdziemy w menu tego urządzenia, co jest niby proste, ale tak czasami nie do końca. Postaram się to tutaj wytłumaczyć. Tak załączam teraz drugi zasilacz. No i od razu widzimy, że mamy napięcie 12 V i przekaźnik się wyłączył. Czyli jest teraz tryb nieaktywny, czyli tu jakiś graniczny poziom został przeskoczony. Ja podreguluję na szybko tym napięciem. No, na wskaźniku widzimy, zmienia się. O, i przekaźnik się załączył, czyli tutaj jest widocznie ustawiony, że poniżej pewnego progu się załącza. Jak widzicie, 10,5 V było załączenie, 10,6 jest wyłączenie, czyli tak zwana histereza, żeby przekaźnik nie wariował, wynosi tutaj mniej więcej 100 mV. Dokładnie tego nie mierzyłem, ale w tym poziomie ona jest. I tak jak wcześniej powiedziałem, dla prezentacji tutaj będę chciał zasilać obydwa zasilacze tym samym poziomem napięcia. W związku z czym Już tutaj przeszedłem w tryb, gdzie dwa zasilacze mają te same napięcie i zobaczmy teraz też z ciekawości, czy przy 10,5 V załączył. Czyli działa. Już widzimy, że funkcjonuje to przy niższym napięciu. No więc teraz będę chciał Wam pokazać tu taki przegląd funkcji. Samo programowanie, ustawianie tego układu ma tak jakby dwa menu oznaczone literką P i F. P to są ustawienia parametrów, F to funkcje, czyli jak ma na co reagować ten przekaźnik. Gdy przytrzymaliśmy guzik set, pojawiło nam się P0. I P0 możemy zmieniać przełącznikiem SW1. Nie plus minus, tylko SW1. Plus minus jest do zmiany wartości. Tu zmieniamy tak jakby parametry. W parametry wchodzimy wciskając znowu set i weszliśmy w funkcję. P0, parametr 0 służy do ustawiania funkcji tego komparatora, czyli jak ma reagować na napięcie, które jest na wejściu pomiarowym. Funkcji jest tutaj dużo, ale działają tylko pierwsze 6. Funkcja pierwsza jest to funkcja, w której układ nie robi nic i tylko pokazuje nam mierzone napięcie na wyświetlaczu. Funkcja druga jest to funkcja, kiedy poniżej pewnego napięcia ustawionego zostaje przekaźnik załączony, a powyżej wyłączony. No i zobaczmy, jak to będzie działało. Ustawiliśmy funkcję drugą. Teraz przejdziemy tutaj w parametry. Parametr pierwszy, napięcie górne. I napięcie górne było 10,6, to co widzieliśmy. Parametr, przepraszam, to jest napięcie dolne, czyli te niskiego poziomu. P2, napięcie górne, wysokiego poziomu. No i tu mamy 15 V ustawione. P3 jest to kalibracja, czyli tutaj możemy sobie skalibrować miernik do prawidłowego. No my mamy 11,5 i tu 11,5, więc nic nie trzeba kalibrować. P4 jest to czas opóźnienia włączenia przekaźnika, czyli jak zaistnieje stan pozwalający na włączenie, to po czasie, jaki mamy tutaj, w sekundach i milisekundach, setnych milisekund, możemy to ustawić. Wyświetlacz, pozycję zmieniamy SW, plus, minus, zmieniamy wartość. I P5, o przepraszam, P5 to jest to samo, tylko dla wyłączenia przekaźnika, czyli kiedy nastąpi stan umożliwiający wyłączenie przekaźnika, ten czas opóźnienia tutaj nam będzie odliczany i dopiero po tym czasie nam zostanie wyłączony przekaźnik. No tutaj pewnie możemy sobie ustawić, jeżeli te napięcia potrafią nam się na chwilę wachnąć i nie chcemy, żeby na przykład po pół sekundzie te napięcie, spadku napięcia, żeby nam się wyłączył, no to możemy sobie tutaj ustawić te czasy. Ja mam ustawione w tej chwili 0. No i trzymając set wracamy do poziomu. I tutaj mieliśmy napięcia 10,6 i to miało być napięcie, przy którym przekaźnik się włącza. No i sprawdzajmy, tak chyba było. 10,6, tak. Oczywiście pamiętajmy o histerezie. A nie, tu jest coś inaczej. 10,6 się włączył. A, dobrze, 10,6 się włączył, a wyłączy się przy napięciu high, które było 15. Czyli idziemy w górę. Nie. Czyli jest to tak jakby obwód dobry do układów ładujących. Gdy napięcie akumulatora nam spada, to układ ładujący się załącza. Gdy napięcie wzrośnie, no to aż do 15 V, to układ się rozłącza. Przejdźmy teraz do funkcji numer 3. Funkcja numer 3 jest odwrotnością funkcji pierwszej, czyli wysokie napięcie włącza, niskie wyłącza. Zacznijmy tu od początku. W tej chwili mamy wyłączony, więc musimy iść do wysokiego. O, i powyżej zostaliśmy wyłączeni. I jak nam spadnie, włączeni, przepraszam, a jak nam spadnie, to układ wyłączy. Czyli jest to swego rodzaju układ zabezpieczający właśnie na przykład akumulator przed rozładowaniem. Oczywiście te poziomy tutaj możemy sobie zupełnie inne ustawić. Tu mam akurat ustawiony 15. Czyli jak na przykład akumulator jest naładowany, to nam wyłącza. No weźmy sobie tutaj na szybko, żeby pokazać, że to działa. Funkcja P2, czyli Wysokie i to zmieńmy na przykład na 14 V, albo nawet na 13. I wychodzimy. No i teraz idziemy. No już przy 13 V nam się włączyło, przy 10,5 się wyłączy. I teraz funkcja 4. Funkcja 4 jest to znowu poziom, pomiędzy którymi ten przekaźnik jest włączony. I teraz pomiędzy napięciem niskim a wysokim przekaźnik będzie włączony. I do wysokiego. Jest to bardzo podobne do tamtych funkcji, aczkolwiek jak zobaczycie, żebyście sobie to rozrysowali, to będzie to wyglądało troszeczkę jaśniej. Jest to tak jakby kontrola, bo tam się nam załączy, jak spadnie poniżej, a powyżej włączy. Tutaj przez cały ten poziom trzyma i poza tym nam. Czyli to jest takie zabezpieczenie znowuż jakiegoś obszaru napięć, że jeżeli potrzebujemy gdzieś napięcia w danym przedziale i nie może być za wysokie i za niskie, to tutaj to możemy uzyskać. No i jak się można domyśleć, funkcja piąta jest odwrotnością funkcji czwartej, czyli w tym przedziale jest wyłączony przekaźnik. Oczywiście biorąc pod uwagę, że mamy tu styki NC i NO, to te funkcje są i w tamtym, i w tym wypadku zamienne. Także tak ten układzik działa. Także bardzo taki prosty, a jednocześnie przydatny układ, który można w wielu miejscach zastosować. Jego uniwersalność jest na tyle fajna, że do wielu układów on się nada, w zależności tylko od naszego pomysłu, jak będziemy chcieli tutaj to wykorzystać. Na koniec jeszcze pokażę tutaj w skrócie podstawowe parametry tego układu. I tu widzicie parametry podstawowe: napięcie zasilania 12 V, zakres mierzonego napięcia 0,50, rozdzielczość ustawień, no tu w tym wypadku się nie zgadza, bo ona jest 0,1. 7 trybów działania, no oczywiście, no nie do końca tak tu jest, ale o czym chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć odnośnie właśnie tego, co wcześniej nie wspomniałem, i napięcia zasilania, bo to, co ja tu przedstawiłem, to, co Wam mówiłem, To była kwestia, że to napięcie zasilania się zmieniało razem z napięciem mierzonym w tym wypadku, bo do układu z akumulatorem coś takiego potrzebowałem. I tutaj coś takiego się sprawdzi. Jednak jeżeli zakres zmian napięcia zasilającego czy mierzonego jest większy, oczywiście nie można tego w taki sposób podłączyć. Napięcie zasilające tego modułu standardowo jest 12 V, a to głównie dlatego, po pierwsze, że przekaźnik tu jest 12V, dobrze mówię? Tak, 12V, a nie 5V, no więc przy mniejszym napięciu też ruszy. Czyli tu spokojnie będzie chodził. Trzeba by ten zakres zbadać powyżej pewnego napięcia. No oczywiście wszystko tu jest stabilizowane, więc mamy kwestię wydajności prądowej, przepraszam, mocowej tego stabilizatora tutaj, abyśmy go po prostu nie przegrzali przy stanie załączonym przekaźnika. Na pewno w dół możemy zejść, może nie za dużo, tak żeby nam ten stabilizator chodził, więc ja myślę, że tak od 7 V ten układ by funkcjonował do tych 15, maksymalnie 18, więcej bym nie podawał. Przy innych napięciach mierzonych, jeżeli byłaby taka konieczność, żeby z nich zasilać, no trzeba zastosować tutaj układ przetwornicy, która będzie te napięcie nam stabilizowała na jednakowym poziomie. Dodatkowo jeszcze powiem, że są moduły, które mają troszeczkę więcej funkcji, wyglądają tak samo, potrafią podtrzymywać, na przykład załączyć przekaźnik przy pewnym poziomie napięcia i już go nie wyłączą, dopóki sami nie zresetujemy. No i parę jeszcze innych funkcji. To jest podstawowa wersja tego komparatora. Będę ją stosował właśnie w tym układzie zabezpieczania akumulatora, który już niebawem będzie zmontowany i też pewnie dwa słowa na jego temat powiem. To tyle w tym filmie. Jeżeli Wam się temat podobał, macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania, lajkowania kanału i oglądania kolejnych filmów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.